Halo, halo! Dzień dobry moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Gwintowymi Taliami. Dzisiaj zagramy sobie szturmem, tym razem będzie to wersja bez Madoka, bo jak ktoś śledził, ostatnio była talia na szturmie z Madokiem od C D Projektu, tym razem zagramy sobie szturmem bez Madoka, czyli takim powiedzmy, że ciutkę lepszym. E, talia no tutaj podobna do tamtej, z tym, że no, nie ma tych bomb niepotrzebnych. Za to mamy tutaj rębaczy, gramy oczywiście Junoda ciągle, mamy też Gerda. No i tutaj wykorzystujemy te pingowania, żeby zrobić fajniejsze value w rundzie pierwszej, no bo w przeciwieństwie na przykład do Ojcobójczej Furii, no tutaj w rundzie pierwszej mamy tam dodatkowe trzy cztery punkciki zwykle. Poza tym gramy drakary bojowe, gramy tutaj jednego ochotnika. Ochotnik fajnie się wzmacnia, jeden punkt na koniec tury. Rębacza mamy łatwość, powiedzmy, aktywowania, bo też gramy rębacza, możemy sobie od razu użyć ładunku dowódcy i rębacz się uleczy o jeden, więc też łatwiej na przykład wyciągnąć go z zasięgu jakichś remuwali. Poza tym mamy łowcę Brokwar z niedźwiedziami, więc też możemy tutaj odnowienie sobie zmniejszyć. Zamaszyste ciosy bardzo fajnie wchodzą jako removal za sześć. Na jeźdźców wiadomo, do wskrzeszania Haraldem. I z racji tutaj właśnie tutaj ważna informacja, z racji, że nie gramy Hemdala, bo nie gramy Ojcobójczą Furią, więc Hemdall trochę traci, no to mamy więcej miejsca na jakieś inne rzeczy. Więc mamy totem, mamy Morkvarga, właśnie mamy Junoda. Jest Hernka Duch oczywiście w połączeniu z Wiedźminami Niedźwiedzia. Jest Skjordal, jest Babiorn, jest Rejza. Tutaj pamiętamy, że gramy tylko dwa statki, więc pamiętajcie, żeby nie zostawiać dwóch statków na ręce, żeby nie było przypału. No i w zasadzie tyle. Taki, taka midrange'owa talia, całkiem przyjemna. Obiektywnie powiedziałbym, że ciutkę słabsza od Ojcobójczej Furii, ale mimo wszystko w niektórych matchupach fajnie ten Junod wchodzi. Także to jest zaleta tej talii. Natomiast no, trzeba pamiętać, że nasz dowódca w rundzie trzeciej no, troszkę traci na wartości w porównaniu do innych dowódców, którzy działają na zasadzie, że raz a porządnie. No tutaj musimy pamiętać o tym, że nasz dowódca punktowo nie wypada najlepiej, ale daje nam dodatkowe opcje w rundzie pierwszej czy to w rundzie drugiej. Dobrze, tyle jeśli chodzi o omówienie tej talii. Link do niej znajdziecie w opisie, a tymczasem sprawdźmy go w boju. A tym razem naszym przeciwnikiem będzie królowa krabopająków, czyli...
Na chwałę Skellige!
Znaczy, rój krabopająków, <laughs> ale no wiecie, o co chodzi. Czyli tokeny. Dużo tokenów nas czeka, a to w sumie dobrze, bo mamy dużo pingów. Jeśli chodzi o mulligan, no dwa zdziczałe niedźwiedzie no siłą rzeczy są słabe. Łowca Brokwar jest za to bardzo fajny z jednym niedźwiedziem. Drakar też jest bardzo fajny. Ochotnik się przyda. Skjordala teoretycznie możemy wywalić, bo i tak w rundzie pierwszej go nie rzucimy. Morkvarg jest w porządku. Generalnie mamy funkcjonalną rękę, to mi się podoba. Można by się zastanowić nad wywaleniem najeźdźcy, ale Chociaż... Hmm, chyba wywalę go. Chciałem naprawdę rębacza zobaczyć, niestety rębacza nie zobaczyłem. Ale jest w porządku. Eee, nie wiem, czy powinienem się obawiać ataku z powietrza. Eee, to jest zagadka, bo jeśli wzmocnię ten drakar, a przeciwnik będzie miał atak z powietrza, to będzie mi smutno. Dlatego nie wzmocnię go. I pamiętajmy, że nasza umiejka się odnawia co dwie tury, bo ja mam tendencję, żeby zapominać. Okej, pasożyt. W porządku. Hmm. Teraz jakby nie mogę aktywować ochotnika. Mogę rzucić łowcę, ale wtedy ten ładunek się poniekąd zmarnuje. Więc wydaje mi się, że rzucę ochotnika. On się co prawda nie będzie rósł, ale w ten sposób jakby przygotowuję w następnej turze zagranie łowcy i się te pingi nie pomarnują. A przeciwnik tutaj pewnie rzuci strzał za cztery. Ale cóż. No mogę wzmocnić, ale to znowu jakby miał atak z powietrza przeciwnik, to byłby przypał. Więc teraz gramy łowcę. I ta sama historia. Nie wzmacniam, bo atak z powietrza. W następnej turze będzie problem. Strzyga się pojawiła. Okej. I pewnie się okaże, że on nie miał tego ataku z powietrza, ja przesadzałem i tak naprawdę straciłem punkty grając wokół tego. Ale cały ja. Zagrajmy niedźwiedzia. Zagrajmy ładunek dowódcy oczywiście. Patrzymy, co się dzieje, dzieje dalej. Jeśli chcemy value z Gerda, to możemy jeszcze turę poczekać niby. A tak po prawdzie chyba rzucę już go teraz, bo w następnej turze i tak mam ping, widziadło plus strzał za sześć. Mhm, więc rzucimy Gerda teraz.
Wystaw ilu chcesz, odeślę wszystkich w kawałkach.
W ogóle jaka fajna premka. <laughs> Tu się naprawdę postarali, Redzi. Takie coś powinno być na każdej legendarce, tak szczerze powiedziawszy. Coś w tym stylu. A niestety nie ma.
Okej. Przeciwnik dograł trutnia. A i teraz się robi problematycznie. Teraz będziemy na równych kartach przegrywać, no ale cóż. Odpuścić to ja nie chcę. Więc robimy w ten sposób. No i będziemy grać dalej. Hmm. Będziemy grać dalej, więc trzeba będzie Henka Duch i Wiedźmina Szkoły Niedźwiedzia jeszcze w tej rundzie. Więc nie używajmy tej przewagi na ten moment. Bo problem jest taki, że mimo wszystko będzie i tak bardzo ciężko.
Te wszystkie piruety tylko nie dla mnie.
Tak będzie bardzo ciężko, żeby te punkty wyrobić. No to jest problem.
No chodź, pokaż mi, jak machasz tą zabawką.
Okej, przesunięcie.
Dasz drugie tyle i po problemie.
Mogę się pozbyć tokena? Chyba to zrobię. Traktuję pozbycie się tokena wię- jako więcej value niż zbicie tego. Zwłaszcza, że to jest ewentualnie cel pod Morkvarga. I zbijemy kolejnego trutnia. A, ja miałem kliknąć. A, kurczę, trzy punkty. Teraz nie będę mógł spasować. A, błąd. Niedobrze. Za szybko. O. Insta punish. Instant punish. Dobrze, no wrzućmy Junoda.
Spokojnie, wielkoludzie, spokojnie.
Bo Junod w tym matchupie jest mniej cenny. Teraz już kliknijmy. I miejmy nadzieję, że przeciwnik nie zrobi dziesięciu. A naprawdę chciałem zachować Morkvarga na żagnicę. O ile przeciwnik gra żagnicę, bo to też nie jest powiedziane. Okej. dziewięć punktów. Trochę nie rozumiem.
Zrobię, co w mojej mocy.
Troszkę nie rozumiem tej kolejności. A dobra, no ja muszę próbować. Zobaczymy, co tam przeciwnik wykombinował na koniec. Ja muszę niestety tak i trzymać kciuki, że przeciwnik tego nie zrobi. Ale no raczej zrobi. Nie oszukujmy się. Tylko że no skróciliśmy rund. O, nie zrobił. To dobrze. Kosztowało nas to Morkvarga. Ale gramy Skelliga. Skellige, jak wiemy, w trzeciej rundzie jest całkiem mocny. Mimo wszystko. Mhm. Czy ja mam jakiegoś fajnego wojownika na cmentarzu?
Średnio. Teoretycznie mógłbym zagrać totem Krwawego Orła jeszcze w tej rundzie. Chyba tak zrobię. Totem, Krwawy Orzeł w najeźdźce, żeby mieć co wskrzesić i będzie w porządku. Tak zrobimy, no. Tak zrobimy. W przeciwnym razie nie dosyć, że nie wykorzystalibyśmy naszej echo karty dwa razy, no to jeszcze Harald musiałby wskrzesić łowcę albo ochotnika, co nie jest optymalne. Plus skracamy rundę, tak? Przeciwnikowi też się pewnie nie widzi to.
Stworzyłyśmy się specjalnie dla ciebie.
W zasadzie też mógłbym wyciągnąć rębacza niby. Tego i tak nie kliknę. To jest jako pięć. Ale nie no. Hmm. Nie no, musimy najeść pod, pod, pod wyciągnięcie w następnej rundzie.
Jakie ciało?
To jest taki blef poniekąd.
Żywiec rzucamy krabom.
Przeciwnik raczej nie powinien zrobić dwunastu w jednym zagraniu. Więc to będzie i tak dobre. Natomiast jeśli zrobi dwanaście w jednym zagraniu, to będzie przykre. Ale tak jak widzicie, nie robi. Nie robi, więc ja teraz pasuję. Runda została skrócona, ustawiłem sobie najeźdźcę na cmentarz, więc Harald jest fajny. Będę miał orła z top decku. I jest dobrze. Jeszcze ładunek dowódcy. Spoko. Chyba ładnie ograny. Tak mi się wydaje. Zaraz przegram. I wyjdzie, że to ja jestem ograny. Drakar. Wydaje mi się, że Drakar za wiele nie zrobi. Tutaj wolałbym zdecydowanie rębacza zobaczyć. No i jest rębacz. Mhm. Tutaj staramy się pozbywać tych jednostek jak najszybciej.
Wszyscy do broni!
Więc może nawet powinienem łowcę, ale nie no. Weźmy na jeźdźcę. Na jeźdźcę i tak będzie lepszy.
Domy spalić! Drzewa wyciąć!
Nie oszukujmy się. Ping, ping.
Nawet się zastanawiam, czy by Marudera nie wyciągnąć następnej. Chyba to zrobię. Chociaż nie, Maruda to na końcu musiał być. Bo muszę najpierw rębacza, potem najeźdźcę. I tak. Okay. Niszczymy jednostki przeciwnikowi. Miejmy nadzieję, że to wystarczy. Do końcowego triumfu. Siedem jednostek. Czy on będzie wzmacniał te jednostki? Tak. Cztery jednostki różnicy.
Lepiej od razu się poddaj.
Okej, no nie ma tragedii. No, teraz najeźdźca.
Synów zabić, córki wykraść!
I chyba powinno wystarczyć, bo tam będzie Yrden, co nie? Takie, taka klasyka. Yennefer plus Yrden, a nie, jednak Sirocco. Ale to mimo wszystko za mało, panie przeciwnik, więc Skellige jak zawsze górą. Kończymy go z Kjordalem.
Nie ugnę karku przed taką szumowiną.
Pyk. I pyk. Jeszcze dziesięć punktów zapasu. Gra numer jeden wygrana. A, jeszcze nawet jedenaście punktów zapasu. Gra numer jeden wygrana. Więc przejdźmy do gry numer dwa. A drugie starcie będzie przeciwko blokadzie.
Nie każda bitwa musi kończyć się przelewem krwi.
W ogóle ja powiem wam, że bardzo często jak nagrywam, to gram na blokadę, takie mam wrażenie. Czy to dziwne, czy to nie dziwne? Raczej w sumie nie dziwne. Wszyscy grają blokadą. A przez to te matchupy są takie troszkę mało pokazujące deck. Ktoś mógł powiedzieć to, czemu nie nagrywasz innych matchupów? Odpowiedź brzmi, bo jestem zbyt leniwy, żeby nagrywać więcej niż dwie gry. Hmm. Dobra, wymienimy jednego najeźdźcę, bo dwóch najeźdźców w rundzie pierwszej ja nie lubię mieć. Zawsze wydaje mi się to takie naciągane.
Sege Natuwan!
Przeciwnik zaczął od sierżanta. I teraz chętnie bym wrzucił strzał za cztery, tylko to powoduje, że nie mam ani dostępu do Rejzy, ani do orła. Więc jest to raczej niewskazane, żeby tak grać. I tutaj jak zacznę od Drakaru, to dostanę lock na niego. Jak zacznę od łowcy, też dostanę lock, ale to wydaje mi się lepsze.
Obiecuję ci szybką śmierć.
Z tego względu, że tu jest zapał i przeciwnik może nie chcieć tego zablokować. Jak tego nie zablokuje, to ja sobie dorzucę niedźwiedzia. I wtedy tutaj to odnowienie się zredukuje i będę mógł kliknąć jeszcze raz. I będzie dobrze.
Trafiam do celu zawsze, nawet w galopie.
No i widzimy, że przeciwnik nie zdecydował się. Więc mogę rzucić niedźwiedzia. Mogę sobie tutaj odnowienie kliknąć. No i teraz tak. No chyba ten drakar trzeba będzie rzucić mimo wszystko. Uuu, przeciwnik agresywnie idzie tą rundę pierwszą.
Aż będą o litość błagać! Espar et meonde!
Może być nam ciężko walczyć o nią. Szczerze powiedziawszy. Więc chyba przygotujemy sobie cmentarz. Przygotujmy sobie cmentarz po prostu.
Raz mój miecz ściął trzy głowy za jednym ciosem!
Okej. Czy ja chcę jeszcze najeźdźcę? Czy może jeszcze statek dorzucić? Chyba dorzucę statek. No, przeciwnik i tak będzie teraz pasował. Nie oszukujmy się. Czy pasował, Boże, <laughs> co ja gadam. Przeciwnik i tak <laughs> użyje przewagi taktycznej i my będziemy pasować, to miałem na myśli. Um. Okej.
Sto twarzy na
Problem jest taki, że długa runda na bal no nie jest dobra, tak? No tutaj nie gramy żadnej odpowiedzi na scenariusz. I będzie nam bardzo ciężko konkurować w rundzie trzeciej. Natomiast w tej rundzie też nam będzie ciężko konkurować, bo to jest siedemnaście punktów różnicy, a przeciwnik jeszcze zyskuje przynajmniej jeden na turę. Więc no, chcąc nie chcąc, trzeba spasować. No i dobrze. Z racji, że gramy dwa statki, to pamiętajmy o tym, że istnieje taka karta jak Rejza. Więc no, ten statek musi być w talii. I teraz tak. Ręka wygląda całkiem w porządku, chociaż... Czy przeciwnik będzie dry pasował, to jest pytanie. Chciałbym orła wyciągnąć, tak? Bo orła chcemy dwa razy zagrywać, ale jak przeciwnik zdry pasuje, no to rzucę na jeźdźce.
Dobra, spasował.
Synów zabić, córki wykraść!
Więc orła nie zagramy dwa razy, tylko raz. Ale i tak nie jest źle. Mamy cmentarz przygotowany. Mamy co wskrzesić Haraldem. Tylko na te trucizny będzie ciężko ugrać niestety. Okej. Dobraliśmy orła na rękę, co znaczy, że z Wabiorna będę zagrywał Rejzę. Czy ja chcę ten strzał za cztery? Wydaje mi się, że, że raczej nie chcę. Ochotnik, ochotnika też raczej nie chcę. Z tego względu, że wolałbym Wiedźmina. Ale jestem pechowy. Dobrałem oczywiście statek, który powoduje, że nie mogę Rejzy wyciągnąć, no ale no, mamy zamaszysty cios. No. Nie zmienia faktu, że to było raczej pechowe. Tracimy te cztery krwawienia, powiedzmy. Też nie mamy Wiedźmina do Hernka Duch.
R i Gloir!
Więc no niefortunnie to wyszło. Ale nie załamujemy się. Pytanie, czy ja chcę najeźdźcę, czy rębacza. Najeźdźca ma tą przewagę, że można go użyć jakby od razu w następnej turze, a rębacz tak dostanie trutkę. Więc idąc tym tropem rozumowania, tym tokiem rozumowania, przepraszam, lepiej będzie wyciągnąć najeźdźcę.
Czekają nas łupy, o jakich wam się nie śniło!
Płyniemy, walczymy, grabimy. Pełen serwis.
I teraz dziesięć punktów przewagi. Bo to chyba będzie najlepszy cel, jaki możemy dla Junoda znaleźć. Tutaj mamy strzał za cztery, tu mamy strzał za pięć. Bratens.
Miłość może zdjąć klątwę, ale kto pokocha taką maszkarę?
Nie masz gorszego wroga niż skrzypiące drzwi.
Nie, Bratens na statek nie jest jakiś wybitny. Bo ja ten statek i tak zbijam.
To nie, na bogów morza tak się nie godzi!
Mhm. Mógłbym użyć od razu. Wydaje mi się, że nie ma potrzeby. Teraz jak dorzuci jednostkę, to mogę ją zranić i strzał za sześć zrobić z zamaszystego ciosu. To nie będzie najgorsze.
Wow. Czy on ma jakiegoś wojownika? Przeciwnik nie ma wojownika na cmentarzu, to czemu wstrząs? Hmm. Dziwne. Nie będę ukrywał. Czy ja mimo wszystko nie chcę tego Bratensa zbić? No chyba chcę. Więc to może się wydawać dziwne, ale po prostu rzucę strzał za cztery i dobiję.
Wypatroszę was jak ryby!
Zanim ten Bratens urośnie bardziej. Konnica i tak jest przygotowana na Junoda. Gert. No, będzie tylko siedem punktów po prostu.
On już nie będzie tego potrzebował.
Mhm.
Nigdy nie wiesz, co za paskudztwo w końcu cię zawiedzie.
No nie ma co liczyć na więcej niż, niż ranną czwórkę. Przeciwnik nie ma takich jednostek większych. Hernka duch. Okej.
Tunty!
Roderyk w bal.
Tańczmy, aż po świt!
Teraz może być delikatny problem w stylu takim, że nie mam jak. Nie mam jak zniszczyć tej damy, czy mam? Mogę ryzykować z Marudera, że trafię. To jest ryzyko warte? Wydaje mi się, że nie, ale zrobię w ten sposób, że wyciągnę sobie najeźdźca i w następnej turze spróbuję dobić w połączeniu z Wiedźminem.
Kobiety, dzieci, starcy! Nie oszczędzamy nikogo!
Tylko jeśli on rzuci zablokowanie, to spragniona dama ucieknie z zasięgu, ale nie rzuca.
Wbiję im posłuszeństwo do głów na hajem.
Okej.
Coś na ząb?
Wstawać, łajzy! Wyśpicie się po śmierci!
Okej. Także to właśnie jest to, co mówiłem. Trochę dziwne było, było to zagranie wstrząsu na Haralda. I z tego powodu mi się to nie podobało. Ale jak chcę dobić spragnioną damę, to muszę teraz. Mimo że lepiej byłoby poczekać, na kiedy on rzuci ten miecz. Wtedy mógłbym lepiej spozycjonować. To chcąc zabić damę, muszę Hernka duch rzucić teraz.
Ruszysz się wreszcie, czy wolisz tak sterczeć i krwawić?
Mhm.
Okej. Niby jest siedemnaście punktów przewagi, nie wygląda to źle. Mamy jeszcze totem, Gerda za siedem, za siedem, tak? Za siedem. Tylko no bo adrenalina już przepadła. Czemu przeciwnik nie spozycjonował tego dobrze? Mógł przecież postawić pomiędzy.
Arszenik czy tojad?
Nie rozumiem.
Hmm.
Nie rozumiem, dlaczego tak. Teraz mogę sobie kliknąć za sześć value. A gdyby postawił tego Joachima z prawej albo z lewej strony, to by miał trzy punkty mniej. No dziwne. Dziwne, dziwne.
Wystaw ilu chcesz, podeślę wszystkich w kawałkach.
Wrócimy sobie Gerda. Totem i na koniec Morkwark. No tutaj już bez większej filozofii. Bez większej filozofii. No czeka nas jeszcze Uzurpator. Czeka nas jeszcze trucizna kolejna.
Częste picie skraca życie. <laughs>
Hmm. Zablokowałem cały rząd tym totemem, więc teraz jego uzurpator nie jest taki fajny. <laughs> Też taki pro tip. Czasem może się gracz Nilfgaardu na tym przejechać, że nie ma miejsca.
Coś na ząb?
Czasem się może przejechać. Czy tak będzie w tym, w tym wypadku? Czy on się na tym przejedzie? Że jego uzurpator wchodzi tylko za dziewięć plus jeden? Czy to by coś zmieniło? Miał trzy punkty więcej, cztery punkty więcej by miał. Ups.
Potwierdzisz moje prawo do tronu albo zginiesz w męczarniach.
Okej, nic by to nie zmieniło. Ale dobra, wygrywamy. Skellige O P. Szturm, jak widać, najlepsza umiejka Skellige. O, zawsze mnie cieszą dwie wygrane w odcinku. Mam nadzieję, że się podobało. Wam również. Dziękuję za oglądanie i widzimy się następnym razem. Pa, pa.